Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, co jest w mojej torebce. Nigdy nie nagrywałam takiego filmu, także zobaczymy, zobaczymy jak to w ogóle wyjdzie. Ja mam torebkę z Guessa. To jest taka torebka dla mnie na lato. Ona jest materiałowa, pojemna, można ją trochę wypchać, także ja lubię takie torebki, bo jak zobaczycie, ja noszę ze sobą wszystko. <laughs> Wszystko naprawdę, także przejdę może od razu do rzeczy. Nie robiłam tutaj porządku tak naprawdę, także zobaczymy. No przede wszystkim mam tutaj portfel, mój portfel z Guessa, mm, kosmetyczka, w której tak naprawdę wiele nie ma. Mam tutaj bibułki matujące, mm, bibułki matujące, jakieś wizytówki, jeden plaster tak naprawdę, leki przeciwbólowe w razie gdyby, gdyby nie wiem, głowa mnie bolała, opakowanie po tamponach z jednym <laughs> tamponem. Także tak, nic ciekawego. Więcej zajmuje ta kosmetyczka miejsca tak naprawdę niż wszystko to, co jest w środku. Nie wiem w sumie czemu ją noszę, ale no ale noszę. E, kalendarz. Ja bez mojego kalendarza nigdzie się nie ruszam. Mam tutaj wszystko, pełno kartek, pełno notatek. Wszystko tutaj jest tak naprawdę i ja nie lubię zapisywać za bardzo rzeczy ani w telefonie, ani gdzieś, nie wiem, w komputerze, ani na mailu. Ja muszę mieć papierowy kalendarz, najłatwiej mi zawsze do niego zajrzeć i coś zapisać. Um, tutaj mam drugi kalendarz, <laughs> taki powiedzmy bardziej roboczy. W nim zapisuję um, tak naprawdę różne jakieś inne rzeczy, jakieś, jakieś notatki, no coś takiego na szybko, żeby zapisać ewentualnie coś, co nie jest jakby datowane, tylko bardziej to traktuję jako notatnik. Um, tak, krem do rąk, mój krem do rąk z Bath and Body Works ze serii, serii Stress Relief Anti-Stress o zapachu eukaliptus Spearmint. Pięknie pachnie, uwielbiam ten zapach, chociaż mm, niektórzy twierdzą, że pachnie trochę jak płyn do czyszczenia do to toalet albo coś takiego, ale, ale ja uwielbiam ten zapach i lubię całą serię, także, także bardzo go lubię. Krem Alantan Dermoline. <laughs> Używam go ostatnio na ciało, w razie gdyby właśnie na jakieś, nie wiem, zadrapanie albo na jakieś suche skórki, na jakieś rany używam tego kremu, także nie wiem w sumie czemu jest w torebce. Mam tutaj jeszcze moje opakowanie na podpaski. E, opakowanie na te okulary, na Ray-Bany. Kindle. Także jak widzicie, no trochę tego już jest. Kindle, ja zawsze go mam ze sobą, bo nigdy nie wiadomo, kiedy będę miała ochotę poczytać książkę. Uważam, że um, zawsze, jeżeli mamy trochę czasu, to, to jednak warto sięgnąć po książkę. E, moja bibułka, moja gąbeczka z Maka do, do nakładania pudru. Powinien też być gdzieś puder. O, jest. Jest puder z Maka. E, to jest ten Mineralizing Skin Finish Natural w kolorze Light Plus. E, chusteczki. Tu mam iPoda ze słuchawkami. Tu mam ładowarkę do, iPo- do iPhone'a. Jeszcze jakieś słuchawki się znajdą? No oczywiście, jeszcze mam tutaj słuchawki do iPhone'a.
Mm, chusteczki nawilżające, to znaczy takie, takie do zmywania, nie, takie bardziej odświeżające. To są chusteczki do rąk. Ja właśnie czasem, kiedy nie mamy jakby mm, gdzie umyć rąk, no to fajnie mieć takie chusteczki pod ręką. E, paczki gum do żucia. Nie wiem czemu dwie. Nie wiem, pewnie dlatego ta torba jest taka ciężka, bo mam tutaj po prostu wszystko. E, <laughs> tutaj w tym woreczku z Lilu mam ładowarkę do iPoda i tak naprawdę tutaj też zawsze trzymam iPoda, ale jakoś tak widzę ostatnio często go używam i nie chce mi się go chować za każdym razem do tego woreczka. Także lata sobie tak luzem. Chusteczki, nie wiem czy Wam pokazywałam. A moja mgiełka do ciała z Bath and Body Works, to jest z serii limitowanej niestety z tamtego roku o zapachu Berry Field. E, piękna, piękny zapach, uwielbiam ją, no szkoda, że, szkoda, że to wersja limitowana, no ale teraz cały czas jej używam. Mm. A ten sanitizer z, z Bath and Body Works, też o zapachu eukaliptus i mint. E, uwielbiam. Pięknie pachnie i bardzo fajnie odświeża dłonie, także, także się przydaje. E, no i tak, tutaj papier, <laughs> papierek od e, mojej pomadki z Maka. E, rachunki, tak jak widzicie, pendrive. Tutaj jest wszystko. I tak naprawdę opróżniłam teraz tą, tą największą kieszeń. Teraz przechodzimy do tych bocznych. E, no tak, klucze do domu. W jednej mam klucze do domu, w drugiej mam e, telefon, kartę miejską i dowód <laughs> rejestracyjny. O, i to wszystko. I teraz przejdę do takiej mm, przegródki, gdzie trzymam błyszczyki. Ja tak naprawdę bardzo dużo noszę ze sobą błyszczyków i, i pomadek i nie potrafię się nigdy zdecydować, dlatego niby używam jednej, ale zawsze dokładam kolejne. Lusterko z Sephory, ja już mam je kilka lat naprawdę, jest takie fajne, otwierane właśnie, także, także lubię takie dziewczyńskie. E, moja właśnie pomadka z Maka, najnowszy zakup, chociaż już nie taki najnowszy, jakiś czas temu ją kupiłam w kolorze Hopelessly Devoted. To jest taka fuksja, mam teraz też na ustach. Przekonuję się do takich kolorów, uważam, że bardzo ładnie wyglądają, chociaż podoba mi się to bardziej na kimś niż na sobie, ale, ale zobaczymy, może się przekonam. E, błyszczyk z Urban Decay Naked w kolorze Walk of Shame, uwielbiam go i super nawilża usta, także jest rewelacyjny. E, <laughs> kluczyk do samochodu, moja pomadka z Bobbi Brown, e, pomadka z Maka i tutaj jeszcze mam dwie rzeczy, też jakiś pendrive, nie wiem, nie wiem w sumie nawet co na nich jest, wiecie co, bez sensu, że ja je tak noszę. I pomadka ochronna z B B. I tak naprawdę to już wszystko. Także, no tak, opróżniłam wszystko, jest torebka pusta, nic, <laughs> nic już tutaj nie ma. E, także, tak jak widzicie, ja trochę tego noszę i zawsze się dziwię, dlaczego ta torba jest taka ciężka, ale zawsze mam wrażenie, że coś może mi się przydać i że na, na pewno akurat wtedy, jak, jak gdzieś tam idę, to będę tego potrzebowała, bo a nuż, nie wiem, będę miała chwilę, to poczytam książkę, albo, albo coś tam innego, albo nie będę mogła się zdecydować na pomadkę, dlatego potrzebuję ich pięć. Mm, także mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Nie wiem, zobaczymy. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i zapraszam Was do kolejnych filmów. Pa!